Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jarosław Jaździk. No i gdzieś tam wymyśliłem sobie takie debaty kilka, część z osób.
dziesiątego czerwca odbyła się druga debata oksfordzka, której tematem przewodnim była edukacja w Markach. Choć temat debaty nie został narzucony przez organizatorów, a wybrany przez mieszkańców za pomocą głosowania, to nie wzbudził on większego zainteresowania wśród markowian i władz miasta. Chętnych do dyskusji nie było wielu. Na debacie dyskutowało jeszcze mniej osób niż na poprzedniej, odbywającej się dziesiątego maja. Wtedy czynny udział w debacie wzięło dwadzieścia jeden osób, a na debatę odbywającą się dziesiątego czerwca przybyło zaledwie szesnaście osób. Niestety na debacie pojawił się tylko jeden radny, Marcin Piotrowski, zabrakło też urzędników z miejskiego ratusza. Temat debaty, czyli poziom edukacji w mareckich szkołach, podzielił uczestników debaty na trzynastu przeciwników obecnej sytuacji w oświacie i jednego zwolennika. Niezdecydowanych pozostało dwie osoby, które jednak na koniec debaty dołączyły do przeciwników zastanej dzisiejszej sytuacji w mareckiej oświacie. Pierwszą kwestią poruszoną w nawiązaniu do mareckiej edukacji była demografia i infrastruktura. Problemem Marek jest bardzo dynamiczny wzrost liczby mieszkańców i nienadążająca za tym zjawiskiem rozbudowa infrastruktury. Mieszkańcy nie mieli tu na myśli in- infrastruktury drogowej, ale właśnie budynków szkół, przedszkoli czy żłobków. Już dziś brakuje miejsc w szkołach i przedszkolach, a firmy budowlane wciąż budują nowe domy, segmenty czy bloki, które szybko znajdują nabywców. Zgodnie stwierdzono, że taka sytuacja wymaga długookresowego planu rozbudowy infrastruktury szkolnej, żeby nie skończyło się na tym, że dzieci chodzą do szkoły na trzy zmiany. Ciekawe wnioski zaprezentował jeden z mieszkańców, który dostrzegł brak emocjonalnej więzi młodych ludzi z Markami. Do szkół uczęszczają w Warszawie, tam posiadają swoje grono znajomych, a Marki traktują jako sypialnię, do której muszą, choć wcale nie chcą codziennie wracać. Jednym ze sposobów zmiany tej niekorzystnej sytuacji może być poprawa infrastruktury użytkowanej przez dzieci w taki sposób, aby zwiększyć jej atrakcyjność. Sposób na to znalazł radny Marcin Piotrowski, który informował o budowie boisk sportowych przy szkołach numer cztery i numer pięć, ale jest także zwolennikiem budowy nowej szkoły z kompleksem sportowo-rekreacyjnym. Argumentował on sens istnienia basenu w tym ośrodku, gdyż pojawiały się ostatnio głosy, że miasta nie stać na taką inwestycję. Radny podkreślał, że koszty stałe funkcjonowania basenu są o wiele niższe niż typowego obiektu, a za przykład podał basen w Ząbkach.
Po stronie uczestników popierających aktualny stan edukacji był młody człowiek, zwolennik prywatnej oświaty, która według niego poprzez mechanizmy konkurencji sama jest w stanie doprowadzić poziom nauczania do zadowalającego stanu. Przeciwnicy przestrzegali jednak przed przeniesieniem edukacji w sferę biznesu, gdyż niesie to za sobą wiele ryzyk podobnych jak w kwestii ochrony zdrowia czy bezpieczeństwa. Oprócz kwestii infrastrukturalnych, które mogą poprawić wizerunek szkół w Markach, a przez to związać emocjonalnie dzieci z miastem i przyciągnąć lepszą kadrę nauczycielską, poruszono temat bezpośredniego wpływu na poziom nauczania w szkołach. Pełną władzę nad edukacją w mieście posiada burmistrz, poziom edukacji nie należy wyłącznie do kompetencji kuratorium oświaty. Z tego punktu widzenia burmistrz może używać różnorodnych narzędzi motywacyjnych, aby motywować nauczycieli do lepszej pracy, a dzięki temu uzyskać wyższy poziom nauczania. Przed zarzutami nie mogli się bronić nieobecni przedstawiciele władz miasta, jednak udało się tego dokonać obecnej na sali nauczycielce jednej z mareckich szkół. Według jednej z wypowiedzi nauczyciele są w stanie pracować na wyższych obrotach, kiedy posiadają odpowiednią motywację, na przykład podczas uzyskiwania wyższego stopnia nauczycielskiego. Obecna na sali nauczycielka argumentowała, że szkoła, w której pracuje, nie premiuje większego wysiłku nauczycieli. Każda inicjatywa przechodzi niezauważona, nie jest wynagradzana. Jednym z wniosków debaty jest konieczność poprawiania wizerunku szkół mareckich poprzez lepsze warunki nauczania, a mówiąc wprost, nowoczesną i atrakcyjną infrastrukturę szkolną. To pomoże związać emocjonalnie uczniów z Markami, a przede wszystkim przyciągnie najlepszych nauczycieli, a być może nawet tych idealnych z powołaniem. Drugim, choć wcale nie mniej ważnym wnioskiem jest bezpośredni wpływ na uzyskiwanie wyższego poziomu nauczania, a więc motywacja do lepszej pracy nauczycieli.
Że masz własne zdanie. Oczywiście to jest bardzo istotne. Minęła druga debata oksfordzka w Markach, odbywająca się w Pałacyku Braci Blix, zwanym Oksfordem. Rozmawialiśmy o edukacji naprawdę szeroko pojętej przez zaplecze, począwszy od żłobków, przedszkoli, szkół i właśnie infrastruktury z tym związanej. Były poruszanych wiele tematów i tematów bardzo ciekawych, dyskusja była burzliwa i większość uczestników siedziała po mojej prawej stronie, czyli po stronie wymagających, chcących zmian w edukacji mareckiej. Dziękuję bardzo.